Siemanko ludziska, witam was, ja jestem JJayJoker, a to już jest czas świąt. Co to oznacza? Dobre i złe wiadomości dla was pewnie, zależy jak to odbierzecie, ale zanim przejdziemy do dalszej rozmowy, coś tu nie pasuje w tym wyglądzie, prawda? No. No bardzo śmieszne. Dobra, teraz możemy przejść do tematu. A więc, nadchodzą święta, co to oznacza? To oznacza, że będę spędzać czas z rodziną. Ponieważ ja rodzinę rzadko widuję, święta to jest czas dla mnie bardzo rodzinny i ja jako jedna z niewielu chyba osób naprawdę cieszę się, że będą święta z samego faktu, że zobaczę swoją rodzinkę w końcu. Wiem, to dziwne, pewnie część z was tego nie ogarnia. Co jeszcze to oznacza? To oznacza, że odcinków nie wiem, jak będą odcinki wrzucał. Czasem będzie odcinek, czasem nie. To wszystko będzie zależało od tego, czy będę miał czas, czy nie będę miał czasu. Nie czekajcie na nie specjalnie. Jak mówię, są święta, cieszcie się, bawcie się z rodziną i tak dalej. Nie czekajcie na to. Ale mam dla was inną niespodziankę. Nie wiem, jak często będą odcinki takie normalne serii, ale postaram się przez ten czas wrzucać co jakiś czas pewien mini konkurs, w którym to będę rozdawać różne rzeczy. Naprawdę będzie różny staw do wygrania. Konkurs będzie bardzo łatwy dla mnie do sprawdzenia. Taki po prostu będzie bardzo na spontanie robiony. Mam parę ciekawych rzeczy, mam parę może mniej ciekawych, ale zresztą zobaczycie. Zaglądajcie co jakiś czas na kanał, czy nie ma jakiegoś filmu ode mnie, coś w stylu uwaga konkurs. Nie wiem, ile ich będzie, nie wiem, kiedy będą. Święta są, tutaj to jest czas, wiecie, szaleństwa i w ogóle i tyle. Mam nadzieję, że jeszcze postaram się nagrać coś w sam dzień świąt, jakieś życzenia wam złożyć. I to było na tyle w tym filmie. Także do zobaczenia w kolejnych filmach, kiedy to będę może coś ogłaszał ciekawszego jeszcze. <clears throat> Jak widzicie, mam teraz uruchomione duże światło na górze, które to pozwala, abym nie siedział w ciemności, jak to przeważnie bywa. Jest ciepło, ale nieważne, jest na dworze zimno. To było na tyle. Także komentujcie, subskrybujcie, żółty magiczny guziczek i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych vlogach, odcinkach, w czymkolwiek. Trzymajcie się, yo!